Są mini bloczki, czyli miniaturowe klocki z twojej ulubionej gry. Łączą się one za pomocą tych malutkich magnesików, dzięki którym żadna konstrukcja nie jest im straszna. Przychodzą one z darmowymi mopkami, a po uzbieraniu dużej ilości bloczków można budować z nich niesamowite budowle. Zestawy mini bloczków, które nigdy nie weszły do sprzedaży. Ostatni zdziwi nawet Steve'a. Pierwszym zestawem jest kamienna kopalnia górska. Zawierał on aż dwieście dwadzieścia cztery mini bloczki i po zbudowaniu go w całości prezentował się wyśmienicie. Jednak przez małe zainteresowanie nigdy nie znalazł się on w sprzedaży. Drugim zestawem jest zimowa chatka osadnika. Dawno temu krążyła plotka o zagubionym osadniku, który w strachu przed Herobrinem postanowił wybudować dla siebie ogromną zimową fortecę. Od tamtej pory już go nigdy ponownie nie zobaczył.
Ile?